Cześć, z tej strony Karol i to jest kolejny odcinek, jaki nagrywam, więc kolego lub koleżanko, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a już nie przedłużam. Dzisiaj jesteśmy ponownie w Stumble Guys i dzisiaj nie zagramy arenki, ponieważ widzicie, że mam dużo Stumble Coinsów. Postanowiłem, że z okazji doładowania konta mojego oraz, że po prostu no są święta Bożego Narodzenia, żyje się raz, zakręcimy właśnie sobie kołem fortuny. Jeśli wylosujemy coś, legenda albo coś specjalnego, to każdy, kto napisze komentarz pod tym filmem, przypnę serduszko. Dam serduszko. To robimy dwa, ponieważ uwielbiam was. Uwaga, uwaga. Pierwszy robocik, którego już mam. Jest! Legenda! Legenda! Nie miałem tej legendy jeszcze. Się bardzo cieszę, więc napiszcie w komentarzu cokolwiek, na przykład, że fajny film czy coś. I ja wam przypnę serduszko, bardzo się cieszę z tej legendy. Do zobaczenia do kolejnego odcinka, do zobaczenia i cześć!